Pana burmistrza, jakie miasto ma plany związane z energetyką cieplną i czy czekają nas podwyżki? Dziękuję.
Czy może poczekamy, jeszcze jest jedno pytanie, to może... Tak jest.
To znaczy my jesteśmy w punkcie nie pytania, tylko debaty.
Tak.
Także każdy ma prawo ocenić ten raport. Jest to debata jak najbardziej nie matematyczna, tylko debata polityczna.
Jak chce.
Taki był zamysł zmian przepisów, który wprowadzał tego typu kontrolę społeczną nad pracą zarządców gmin, miast, gmin, województw, powiatów. Proszę Państwa, ja nie będę w odróżnieniu od tego, co chciałem w zeszłym roku szczegółowo omawiać raportu i nie zostało mi to dane. Przypominam, że został mi odebrany głos. To tym razem zajmę się tym, czego w tym raporcie nie ma. Czego nie ma, bo ja rozumiem, że raport pokazuje te mocne strony burmistrza, mocne strony organów wykonawczych, co zostało zrobione. Natomiast co nie zostało, proszę Państwa, zrobione? <clears throat> Paweł zaczął dobrze, bo główny temat na dzisiaj to są obawy mieszkańców przed wysokimi cenami utrzymania, wzrastającą inflacją, wysokimi cenami ogrzewania. W ogóle nie wiadomo, jak z tym ogrzewaniem w ogóle ma być. Z enuncjacji prasowych wynika, że nie mamy tego zapasu na przyszłą zimę. Jest obawa, że jeżeli kupimy, to kupimy drogo. Dwa, jest obawa o przyszłość naszej gospodarki komunalnej. Kilka lat temu burmistrz zaproponował i wprowadził to w życie, połączył spółki wodociągowe z ciepłowniczą spółkiem. Powstała jedna spółka. Dzisiaj można powiedzieć, stoimy przed pytaniem, czy ta spółka udźwignie to wszystko i czy nie będziemy musieli zastanawiać się nad upadłością tej spółki. Mówi się o tym, że potrzeba jest sporo pieniędzy, bardzo dużo pieniędzy na to, żeby kupić opał, jakim jest jak na razie miał. I tych pieniędzy w sumie nie ma spółka na to, żeby te pieniądze wydać.
To są, proszę Państwa, zaniedbania nie tylko burmistrza, ale nasze też, bo my przez tyle lat dajemy się mamić różnym planom, a to spalarnia śmieci, a to kogeneracja, a to potem gaz przywożony. A do tej pory przez tyle lat, panie burmistrzu, tyle lat jest pan burmistrzem i praktycznie modernizacji ciepłowni, mówimy tylko o modernizacji, natomiast żadnych, żadnych działań. Pewnie usłyszę, że to całe szczęście, że nie mamy gazu doprowadzonego, bo dzisiaj byśmy nie mieli alternatywy. Całe szczęście, pewnie tak. Tylko że ja słyszę tego typu zapewnienia o tym, że burmistrz przystępuje, burmistrz i spółka, bo to trzeba też bić w spółkę. Spółka, która miała być mocniejsza i organizacyjnie, i osobowo, i finansowo. <clears throat> Praktycznie ja nie słyszę żadnych kroków takich, które zmierzają ku rozwiązaniu problemu. W jaki sposób ma być to ogrzewane, w taki sposób, żeby to może jednak z odnawialnych źródeł dzisiejsza ta wojna dokonuje strasznego przyspieszenia. My wszyscy, jak tu jesteśmy, chyba myśleliśmy, że przez najbliższe lat 30 pewnie ogrzewać się będziemy gazem, a widać, że raczej nie. No więc czym? Tu trzeba nie tylko na szczeblu krajowym sobie odpowiedzieć, ale też u nas lokalnie. Węgiel, który kosztował 750 zł jako groszek, dzisiaj kosztuje kilka razy drożej przy poborach, jakie stoją w miejscu. Pytałem na ostatnich komisjach, jak wygląda kwestie płacowe w jednostkach. Proszę Państwa, w jednostkach organizacyjnych naszego miasta można śmiało powiedzieć, że około połowa zatrudnionych zarabia najniższe wynagrodzenie. To jest w sytuacji takiej inflacji, to jest, powiedziałbym, wracamy do punktu wyjścia. Kolno kiedyś było miastem chłoporobotników. Po godzinach ludzie zachodzili do domu, hodowali świnki, krówki, mieli swoje kurki, ogródki. 30 ostatnich lat, że tak powiem, dużo, bardzo dużo zmieniło, wzbogaciliśmy się bardzo dużo, ale czy my nie wracamy do tego, co było? Czy my nie wrócimy do tego, jeżeli będzie takie ubóstwo, jeżeli będzie taka bieda? Ja rozumiem, że ten, kto 20 tysięcy zarabia, to tego nie odczuje. Natomiast ten, kto ma przykładowo te symboliczne 6 tysięcy dochodu na rodzinę i trójkę dzieci, no to proszę Państwa, co zostało?
To jest temat nierozwiązany, główny temat w tym mieście, ciepłownictwo. Jak ja zostałem radnym, to pamiętam, że były dwa główne tematy. Była kanalizacja, co zostało zrealizowane, dzięki też burmistrzowi, to trzeba przyznać, bo plany powstały wcześniej, ale realizacja już za jego kadencji. Natomiast zaniedbane zostało ciepłownictwo, zaniedbane, bardzo zaniedbane. I teraz tyle lat i teraz mamy właśnie, spijamy skutki tego. To jest główny, główny ból w tej chwili, ceny, no i te ciepłownictwo. Jeśli chodzi o pozostałe kwestie wyszczególnione w raporcie, proszę Państwa, jest dużo dobrego, bardzo dużo. Nie można być obiektywnym, żeby nie przyznać tego, że się zmienia dużo, ale nie tylko na lepsze, ale zmienia się też i na gorsze, proszę Państwa. To trzeba sobie też widzieć te problemy i próbować im przeciwdziałać. Bo jeżeli przykładowo widać po wynikach edukacji, chodzi o dzieci, młodzież, wyniki słabsze są. To nie wynika pewnie z pracy nauczycieli, bo tej pracy w trybie zdalnego nauczania było niewiele. Natomiast walnijmy się w pierś, my powinniśmy też się nad tym zastanowić, czy nie dać godzin wyrównawczych dla dzieci. Bo jeżeli w dobie pandemii nie było tych godzin tyle, co trzeba, jeżeli wyniki są słabsze, to trzeba w jakiś sposób wspomóc. Wspomagajmy tych najsłabszych. Trzeba o tym pomyśleć. Ja tu w tym raporcie nie widziałem wzmianki o tym, żeby jakieś dodatkowe godziny były dla wyrównawcze. No nie każdego stać na korepetycję. Proszę Państwa, poza tym, no, w tym raporcie widać pewne braki koordynacji w mieście, bo jeżeli w wyniku inwestycji, które zostały dokonane i są, że tak powiem, dobrymi inwestycjami, bo nie można powiedzieć, że źle, że został zrobiony remont głównej ulicy w mieście, to jednak są niedoróbki tego typu, że ktoś nie dopilnował projektów. Dlaczego zalewa niektórych ludzi? Dlatego, że przekroje są za słabe, dlatego, że niektóre zaprojektowane urządzenia były chyba po taniości, jak to mówią brzydko, zrobione, a nie żeby to zrobić dobrze. Musimy na to zwracać uwagę, bo to jest, proszę Państwa, my nie robimy dzisiaj tanich inwestycji. My te inwestycje robimy bardzo drogo i pewnie będzie jeszcze drożej. Tym bardziej powinniśmy pilnować, żeby to było wszystko zrobione jak się należy. Czy to naprawdę jest pilnowane tak jak się należy? Śmiem wątpić.
Władza nie chce się angażować w inwestycje poza miejskimi, twierdząc, że no w sumie co ona może, tak? Potem się okazuje, że nie za bardzo rzeczywiście możemy cokolwiek zrobić, jak już jest coś spartaczone. Proszę Państwa, jeśli chodzi o inwestycje, ja podkreślałem, że jeśli chodzi na przykład o dużą inwestycję, jaką była modernizacja oczyszczalni ścieków. Zobaczcie Państwo, jaki był poślizg. Jakie z tego tytułu konsekwencje? Nie słyszałem. Czy były kary umowne, czy to było uzasadnione? Trudno powiedzieć. Nie mieliśmy na ten temat żadnych wiadomości. Polityka, proszę Państwa, to rzecz trudna, jak się okazuje. To nie jest robota dla amatorów. Jednak wymaga przede wszystkim, jeśli chodzi o organy tego typu jak nasz organ, kontroli. Musimy ufać, musimy jednak kontrolować. Bo dzisiaj jest tak, że dzisiaj ci, którzy nami rządzą, zarabiają dobrze. No więc my musimy od nich coraz więcej wymagać. Coraz więcej i pilnować, żeby dało się powiązać koniec z końcem i żeby nie było takich obaw jak dzisiaj. Jak przeżyjemy to zimę. Dziękuję.
To ja jeszcze chciałabym zająć głos.
Dziękuję.